Chodź, Misia. Tak. O, deptamy, deptamy.
Cały czas jesteśmy na folii.
Ona nie chce tu wejść. Chodź na dół. Chodź.
Ciocia.
Chodź. Szukamy, gdzie są orzeszki. Kto znajdzie orzeszka? Kto ma orzeszka? To są ziarenka. Brawo, Aleksander ma orzeszka. Kto znajdzie kasztana? Brawo, Nelusia ma kasztanka. Szukamy kasztanków. Wszyscy podnoszą do góry kasztana. Jest kasztanek. Brawo, to jest orzeszek. A kto jeszcze kasztanka znajdzie? Kto znajdzie? Brawo, jest kasztanek. Jest. To teraz szukamy listków. Gdzie są listki? Podnosimy do góry listki. Brawo, rzucamy do góry. Fuu! Niech fruną sobie. Zobaczcie, pozbierajcie sobie listki i robimy tak. Fru! Brawo, Emi! Nie kasztankami, listkami rzucamy. Proszę bardzo. O, jak pięknie fruwają listki, ale super. Nie chcę wejść tam. Igorku, szukaj listki. Szukaj listków, szukaj. O, Misiunia, zobacz, jak fajnie. I depczemy po ziarenkach nóżkami, depczemy ładnie, no. A kto znajdzie szyszkę? Kto znajdzie szyszkę? Pokażcie cioci szyszkę. Gdzie są szyszeczki? Kto wie, jak wygląda szyszka? Kto wie, jak wygląda szyszka? Gdzie są szyszki? Ciocia wam pokaże. Tu jest szyszka, zobaczcie. Kto znajdzie taką szyszkę? Szukamy, szukamy, a Misia na podłodze szukamy. Brawo, Misia ma szyszkę. Brawo, Jasio ma szyszkę. Kto jeszcze znajdzie szyszkę? Miki ma szyszkę. Ola ma szyszkę. Brawo.
A ja mam wszystko.
Mamy szyszki.
Masz szyszkę.
Misia ma szyszkę.
Nawet dwie.
Super. O, Alusia ma dwie szyszki. Brawo, Alusia. Zbieramy.